Hejka, tutaj Ami z Zającami. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, co kupiłam sobie w sklepie. Najpierw zacznijmy od gumy do żucia Mentos. Ona jest o smaku jabłka zielonego i ona wygląda w środku tak. Teraz pokażę Wam taki jakby mini portfel. O, właśnie on tak wygląda. W środku jest taki. I tutaj ma zamek. I tu bryloczek. I jeszcze tutaj pisze taki napis Rainbow. Teraz pokażę Wam szminkę. Zobaczcie, ona jest taka. A wygląda tak. Teraz pokażę Wam pędzelek. Dobra, otwórzmy go. Będzie taki mini unboxing. Dobra. Okej. Wygląda on tak. Teraz mamy paletkę do cieni. Może tu... O. Właśnie tak wyglądają jej kolory. A jak wyglądają na ciele, to Wam pokażę na innym shortcie. Teraz mamy misia. Obraca on głową. Ma on koronę i ma taką zawieszkę. Teraz pokażę Wam zeszyty. Zacznijmy od tego. To jest Panda Load. Ma on takie linie. Teraz mamy kota syrenkę? Chyba tak. Ma takie same linie. O, jeszcze tył. Tutaj mamy normalną pandę. Takie same linie. I teraz leniwiec. Wygląda on tak. Takie same linie. O, i jeszcze zapomniałam Wam tego zeszytu tyłu pokazać. No i to chyba było na tyle. Pa, pa!